Tu na rumaku Roland nieprzytomny, tam zaś Oliwier śmiertelnie raniony. Krwi stracił tyle, że wzrok mu się mąci, z dala ni z bliska nic dobrze nie soczy, człeka żywego rozpoznać niezdolny. Kiedy swojego towarzysza spotkał, uderza w złoty hełm gemmami zdobny, aż do nosala go całkiem rozrąbał, jednakże nawet nie dosięgnął głowy. Spogląda Roland na ów cios takowy i zapytuje łagodnymi słowy: ze swej to czynisz, towarzyszu, woli? Ja jestem Roland, który ciebie kocha, któremuś nigdy nic w życiu nie zrobił. Rzecze Oliwier, teraz słyszę słowa, lecz cię nie widzę, daj cię ujrzeć, Boże, że uderzyłem ciebie, przebacz proszę. Roland odrzeka, nie odniosłem szkody, przebaczam tobie tutaj wobec Boga. I na te słowa chylą się ku sobie, w takiej miłości rozeszli się obaj.
Popularność postaci Rolanda w Europie zawisła w pierwszym rzędzie od wpływu literackiego arcydzieła, czyli pieśni o Rolandzie, która zniewalała serca i umysły. Jej świetna kompozycja, siła poetyckich obrazów szybko jednak natchnęły dzieło o nikłej wartości literackiej, za to od razu równie wpływowe, a z czasem dominujące. Mowa o dziejopisarskim fałszerstwie. Kronice pisanej rzekomo przez samego arcybiskupa Turpina, świadka wydarzeń znanych z pieśni. Dziełko to, zwane dziś kroniką pseudo-Turpina, czytano jako historię prawdziwą, a nie tylko jako poetycki obraz. Dlatego też właśnie sceny znane z tej pseudokroniki silniej zaważyły nad wyobraźnią artystów późniejszego średniowiecza, kiedy pieśni już nie śpiewano, za to kronika wciąż była przepisywana i czytana. Dlatego też większość dzieł sztuki poświęconych dziejom Rolanda nie ukazuje jego przyjaźni z roztropnym Oliwierem. Tej bowiem przyjaźni niewiele poświęcono słów w kronice pseudo-Turpina. Przyjaźń opiewa głównie pieśni i tylko kilka wczesnych dzieł sztuki ukazało sceny sławne jedynie dzięki pieśni.
Oto więc Roland niosący martwe ciało Oliwiera na mozaice katedry w Brindisi, dziś już nieistniejącej, ale znanej ze starych rysunków. I oto Roland na kapitelu z prowincjonalnego kościoła świętego Krzysztofa w Rio Mao w Portugalii. Oto Roland wiodący za uzdę rumaka, na którym słania się śmiertelnie ranny Oliwier, na mozaice w Brindisi i na rysunku w niemieckiej wersji pieśni o Rolandzie Ruolantes Lied księdza Konrada.